Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na pyszną przystawkę z łososia. Ponieważ łosoś jest dosyć słony, dodam do stu gram łososia pięć deko zwyczajnego sera, który nie jest solony. Dzięki temu uzyskam łagodniejszy smak. Dodatkowo podkręcę niewielką ilością ziół, bazylia, rozmaryn, troszeczkę oregano i tymianku, ale niedużo. I troszkę soku z cytryny. Ja dodam pół startej na drobniutko marchewki. Sprawię, że ten smak łososia będzie ciut słodszy. W kuchni trzeba eksperymentować, bo wierzcie mi, niektóre smaki są niepowtarzalne. Efekt czasami naprawdę mile potrafi zaskoczyć. Spróbuję. Idealny na smak. Już nie jest słony, przepyszny. Zmiksuję także około dwudziestu pięciu deko sera łagodnego, może to być ricotta. Dodam również troszeczkę tymianku. Można go wcześniej posiekać. Szczypta oregano i ze dwa trzy listeczki rozmarynu. Jak już wiecie, bardzo lubię dodawać zioła prowansalskie, bo praktycznie te suszone mają zupełnie inny i bardziej moim zdaniem wyrazisty smak. Można je również dodać na zimno, z tym, że staramy się dużo ich nie dodawać. Żeby ser był smaczny, dam również jedną, dwie łyżki domowego majonezu, troszeczkę szczypiorku. To będzie baza, którą podzielę na dwie połowy i dla zrównoważenia smaku płaską łyżeczkę miodu. Wygląda bardzo dobrze. Pyszny ser. Dodam jeszcze troszkę posiekanego szczypiorku i wymieszam całość bez miksowania. Połowę na razie odłożę, a do pozostałej części dodam samych tylko listeczków, sporo natki z pietruszki i miksuję.
Mieszam ociupinkę ziół prowansalskich z papryką ostrą i słodką w niewielkiej ilości. I mój stary sposób na bardzo szybkie przygotowanie przystawek. Z kilku kromek chleba wystarczy wykroić kilkanaście kwadracików. Akurat mam tutaj olej ryżowy, który dobrze znosi wysokie temperatury. Troszeczkę zwilżę nim chlebuś. Dwie trzy minutki podpiekę chlebek w piekarniku na funkcji grilla i mieszanką ziołową posypię. Teraz poczekam, aż kanapeczki przestygną. Wystarczy zaopatrzyć się w takie trójkątne folie, rękawy i końcóweczki do szprycowania i z łatwością zrobicie bardzo fajne przystawki na różne okazje. Zacznę od pasty ziołowej, tej bardziej zielonej. W sumie przepis jest naprawdę bardzo łatwy. Dziękuję pięknie za uwagę i zapraszam na kolejne przepisy.